Hmm. Pierwsze wrażenie, no przestrzeń, moi drodzy. Nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że wchodząc do starego domu zastajemy po prostu wszystkie ściany wyburzone. Stare domy nie tylko ze względu na ilość miejsca były podzielone na małe przestrzenie, ale też chodziło o ciepło, była sień, była mała kuchnia. Tutaj wszędzie były ściany nośne, więc teraz mamy jakieś takie belki, które podtrzymują całość konstrukcji, ale dzięki temu mamy naprawdę przestrzeń i jasność. Chodzę sobie dookoła i znowu jestem w kuchni. Tutaj mamy kamienną podłogę, bardzo nowoczesny wystrój. Kamień, metal, białe meble. Ta kuchnia jest ogromna, z wyspą. A słuchajcie, za wyspą, jak tam zajrzycie, jest zejście do piwniczki. Piwniczka sama w sobie atrakcyjna nie jest, ale samo zejście na pewno pięknie wygląda. E, taki nieco loftowy charakter. No pewnie punktem wyjścia była cegła, stara cegła z tego domu. Zobaczcie, ona tutaj jest zachowana jeszcze w kilku miejscach. I rzeczywiście te loftowe elementy wyglądają fajnie. Ta kuchnia jest taka duża nie tylko dlatego, że możemy sobie tutaj sami gotować, ale możemy też zaprosić szefa kuchni i on nam tutaj uraczy smakołykami albo zrobi jakieś warsztaty. Fajny pomysł. I teraz zobaczcie też na lustro. Tam jest ściana, natomiast dzięki temu, że mamy lustro tak duże, to ta kuchnia właściwie jest przedłużona aż na tamtą stronę. Jeżeli chodzi o jadalnię, to jest ona niezwykle prosta. Stół, krzesła, dwa okna. Tutaj chyba największą ozdobą są te belki sufitowe, pięknie pobielone. Miejscem, które urzeka mnie najbardziej na dole tego domu jest, proszę bardzo, odwracamy się, salon. Kanapy ustawione są naprzeciwko siebie, tak jak lubię. Do tego mamy dywan, który wyznacza nam tę część wypoczynkową, dwa pufy i całą niską zabudowę, a w tle ściana ze starych cegieł. Fantastycznie mm, podświetlona. Teraz jest jasno, ale generalnie ten rysunek się zmienia, kiedy na zewnątrz robi się ciemno. I tutaj mamy kominek, słuchajcie, bardzo nowoczesny. To jest szyba, którą się przesuwa, proszę bardzo, ona jeździ. No, prosta forma, nowoczesna, a jednocześnie fantastycznie wpisuje się w klimat tego domu, w te stare belki na przykład. Zobaczcie, siedzimy sobie na kanapie, nie wiadomo na co patrzeć, nie? Czy na ogień w kominku, <laughs> czy na staw i piękny taras. Chodźmy na zewnątrz.